Siemka, siemka moi drodzy. Dzięki namowie mojego przyjaciela Tomka Jurczaka z Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie postanowiłem ponagrywać troszeczkę naszych wyjazdów M Z-kami. Dziś wybieramy się nad Jezioro Powidzkie. Za chwilkę zjawi się u mnie kolega Krzysiu. Pojedziemy do Wojtka, do Karola, być może będzie jeszcze Andrzej. I piąteczką polecimy dobre sto dwadzieścia sto trzydzieści kilometrów nad Jezioro Powidzkie. Jest dziś bardzo ładna pogoda, troszeczkę wieje, aczkolwiek to nam nie przeszkadza. Myślę, że wycieczka będzie udana i myślę, że uda coś się dla Was nagrać z tego wyjazdu. I udało się bestię uruchomić. Ale ty masz piękny motocykl.
Zero! <laughs> Ale przytrąbiłem szybko.
To jeszcze jeździ? <laughs> I tym sposobem są gotowe do wyjazdu.
A few moments later.
Już moto zobacz, już filmuję, to jest.
O. I tym sposobem dotarliśmy. O, najpiękniejsza koszula. Chodź no tu.
Co?
Obróć się.
Oh my god! Wow!
Nie no. Siema.
Moja, nie?
Gdzie, przepraszam pana, gdzie to pan kupił?
Na śrocie.
Na środzie.
Moto to pan.
<laughs> Moto
Ej, to masz swoje?
I maszyny gotowe do jazdy. Postanowiłem nagrać ten materiał ze względu na to, żeby pokazać, że tymi motocyklami marki M Z, marki W S K, S H L-kami czy innymi motocyklami zabytkowymi można normalnie podróżować, zwiedzać naszą piękną Polskę. A że sztuki filmowania podłapałem troszkę od mojego serdecznego przyjaciela Kamila Jaśkowskiego, spędzając bardzo przyjemne chwile za kamerą, nagrywając odcinki dla muzeum, będę się starał uchwycić jak najlepszy obraz naszego wyjazdu. Natomiast z góry wybaczcie mi za jakość tego nagrania, gdyż zostało one wykonane telefonem komórkowym. Na przyszłość myślę, że wyposażymy się w kamery GoPro, tak żebyście mieli super obraz tego, jak można bawić się na tego typu wyjazdach. Zapraszamy do oglądania.
Bo jazda na E T Z-cie jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń. Bo jazda na E T Z-cie jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń. Ja ciebie wiozłem wtedy na baku, gdyśmy wjechali w pole z buraków, a że to były buraki pastewne, to jak nie jadę, jak nie glebnę. A moi kumple jedzą kotlety, a ja pieniądze wciskam w skarpety. Na E T Z jestem zacięty, a mama jeszcze dokłada z renty. Bo jazda na E T Z-cie jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń. Bo jazda na E T Z-cie jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń. Taki na przykład Easy Rider jeździł motorem, miał z tego frajdę. Ja też riderem będę niewąskim, choć u mnie na wsi jest grunt dość grząski. Ja w mojej głowie mam sytuację, otwarta przestrzeń, wiatr i wibracje. Kupiłem sobie nawet perfumy z zapachem świeżo palonej gumy. Bo jazda na E T Z-cie jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń. Bo jazda na E T Z-cie jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na komarze powoduje inflację marzeń. Dla jednych piękna jest Kostaryka, inni to wolą schlać się i żygać, a ja co wolę, już chyba wiecie. Ja wolę jazdę na E T Z-cie. Bo jazda na E T Z-cie jest najlepszą jazdą na świecie.
I po stu dwudziestu kilometrach docieramy do miejsca przeznaczenia. Karolu, jak tam trasa?
Zajebiście.
Mów ładnie.
Nie będę się wypowiadał.
Stasiu?
Super,
Super. Maszyna szła.
Maszyna szła.
No i dobrze. Krzysiowi coś ładowanie. Ale to zaraz zobaczymy, poprawimy i maszyny pójdą. Wiatr wieje, nie? Strasznie. A że zbliżała się już pora obiadowa, to czas było zerknąć, co dają w pobliskiej jadłodajni, więc udaliśmy się na przepyszną strawę. Stasiu, co ty pijesz?
Robaki się zalęgną.
Po łyczku złocistego trunku stwierdziliśmy, że każdy z nas zje danie dnia, czyli sandacza w sosie kurkowym. Był wyśmienity. Po obiadku dobre dwie godzinki musieliśmy pospacerować po tym złocistym trunku, także poszliśmy zwiedzać przepiękną okolicę. Okazało się, że nad jeziorem było bardzo dużo kitesurfingowców, którzy wykorzystywali bardzo mocno wiejący wiatr. Wykonywali oni świetne akrobacje. Po kilkuset metrach dotarliśmy do przepięknego molo, a widok wyglądał, jakbyśmy wylądowali właśnie na wyspie Bali, a było to tylko Jezioro Powidzkie. Po smacznym posiłku i dwugodzinnym spacerze zasiedliśmy z powrotem na rumaki i ruszyliśmy w podróż powrotną do domu. W drodze powrotnej wpadliśmy na bardzo fajny pomysł, żeby rzekę Wartę pokonać na pobliskiej barce. Niestety okazało się, że barka funkcjonowała tego dnia tylko do godziny czternastej. No i nie dane nam było popływać. Panie Krzysztofie, czy pan ma uprawnienia na takie barki?
Tak, ale tylko nocą. Przeprawa nocą i po pijaku.
Po pijaku? Normalnie się nie da?
Nie.
No to nie popływamy. A szkoda. W kilku minutach skoczyliśmy na nasze maszyny i ruszyliśmy w dalszą drogę powrotną do domu.
Hej, ho! Siedemnaście miałem lat, gdy za ciasny stał się świat. Świat, co kończył się za miedzą naszych marzeń. Szkoła, praca, nuda i czarno-białe głupie sny. I ta pewność, że nic więcej się nie zdarzy. Beznadziejnie mijał czas, przegrywałem raz po raz swe najlepsze lata gdzieś pod budką z piwem.
Aż wezbrała we mnie złość, powiedziałem sobie dość, zrywam się, by wreszcie życie brać za grzywę. Od tej pory włóczę się raz pod wozem, raz na dnie, ale nigdy nie zatęsknię do powrotu. Wierny Harley gna przez świat, moje włosy czesze wiatr, dla nas obu wolność droższa jest od złota. Easy Rider, Easy Rider, Easy Rider. Ruszaj z nim na szlak, gdy ci życia w życiu brak. Easy Rider, Easy Rider, Easy Rider.
Jak się później okazało, nasz przyjaciel Krzysztof miał nieco problemów z kranikiem. Musieliśmy zawrócić, by sprawdzić, czy wszystko jest ok. Po krótkiej chwili problemy z kranikiem ustąpiły i mogliśmy dalej kontynuować jazdę.
Nic już nie zatrzyma go! Ciągle w drodze, zawsze sam, pracowałem tu i tam, ale nigdzie nie zagrzałem tak na dłużej. Życie prosto trzeba brać, jednych kochać, drugich brać, no i żadnej nie dać trzymać się na sznurze. Przemierzyłem setki mil, siwe włosy, siwy wilk, tak uczciwi kiedyś kumple mnie na szlaku. Psy drogowe znają mnie, lecz nie mogą zbliżyć się, kiedy czasem ścigam z nimi się dla draki. Nie wiem kiedy, jak i gdzie moja droga skończy się i pojadę z krajem tęczy do bram raju. Gdy nie wpuszczą, no to nie, diabli nie dostaną mnie. Na highwayu mlecznym ja im szans nie daję. Easy Rider, Easy Rider.
Po półtorej godziny jazdy dojechaliśmy do miejsca naszego startu, do naszego miejsca naszego spotkania. Zbiliśmy z uśmiechem piątki i każdy z nas rozjechał się do swojego domku. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie naszego materiału. Pozdrawiam i polecamy się na przyszłość. Trzymajcie się, lewa w górę.